Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek Szcześniewski. Jesteśmy w biurze Huty Ubezpieczeń przy ulicy Makuszyńskiego w Krakowie. Kolejny odcinek, w którym rozwiewamy wątpliwości odnośnie różnorakich ubezpieczeń. Moim gościem w dniu dzisiejszym jest Alicja Urbaniec, pani menedżer Huty Ubezpieczeń.
Dzień dobry.
Dzisiaj, ze względu na to, że bardzo dużo różnych pytań i kwestii w wiadomościach Huta Ubezpieczeń dostaje, poruszymy temat porównywarek ubezpieczeń, internetowych porównywarek. Alicja, czy to jest, że tak powiem, nowość taka duża in plus, czy jest to na rynku ubezpieczeń, czy jest to tak naprawdę głównie chwyt marketingowy? Jak to wygląda z Twojej perspektywy?
Myślę, że jest to na pewno wygodne dla klientów, bo wchodzą na internet, na stronę internetową, wypełniają dane i są w stanie wszystko załatwić zdalnie. Natomiast od 2 lat w zasadzie u agentów pojawiła się również taka możliwość, że wszelkie formalności mamy możliwość załatwić zdalnie. Trochę taki plus w tych wszystkich czasach pandemii, bo wcześniej tego nie było, towarzystwa nie stosowały takich praktyk, zaledwie tam kilka sztuk. Natomiast w tych czasach pojawia się taka możliwość, więc jest to o tyle wygodne dla klientów. Natomiast jeżeli chodzi o samą funkcjonalność porównywarek, to wydaje mi się, że jest to bardziej ten chwyt marketingowy, dlatego że klienci, licząc składkę, na początku wyskakuje jakaś tam symulacja korzystna, natomiast przy zawieraniu już umowy, weryfikacji historii w funduszu gwarancyjnym, te składki już odbiegają od tej pierwotnej propozycji.
Mhm. Czyli tak mówiąc, jak wygląda proces, tak? Najpierw jakieś podstawowe informacje klient uzupełnia sobie w takiej porównywarce, ale nie jest to jeszcze skonfrontowane z historią, tak? Tą, która jest w tej głównej bazie. I wtedy po prostu niekoniecznie to musi się zgadzać. Rozumiem, że wtedy ta cena może się zmienić.
Może się różnić ta cena, a ostateczna składka. Może to też wynikać z tego, że klient ma na przykład kilka pojazdów i uzupełnia historię ubezpieczeniową, ale zapomina na przykład, że na drugim pojeździe, który prowadzi, nie wiem, żona, mąż, córka, że była stłuczka i pomimo, że to nie on był sprawcą wypadku, ale samochód jest zarejestrowany na niego, to ta szkoda pojawia się również przy tej taryfikacji w danym momencie.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli o tym zapomni, bądź o jakichś innych szczegółach historii ubezpieczeniowej, którą wypełnia po prostu ręcznie, przy weryfikacji może mieć niespodziankę.
Czyli to wcale tak nie jest w każdym przypadku, że porównywarka jest tańsza od stacjonarnego agenta, czy agenta takiego fizycznego w postaci człowieka, tak? To nie jest tak do końca. To wszystko zależy.
Myślę, że nie, dlatego że bardzo często z takimi porównywarkami wygrywam, w związku z tym myślę, że nie.
Aha.
Ja mam jeszcze takie pytanie, bo tam bardzo dużo się zaznacza różnych zgód, bardzo dużo różnych okienek, bo sam gdzieś tam próbowałem, powiem szczerze, przy kupnie, przed kupnem ubezpieczenia na własny samochód spróbować, tak? I powiem szczerze, że mnie to trochę zraziło, przeraziło mnie to, ile tam różnych danych trzeba udostępnić. Jak to w ogóle wygląda właśnie versus wasza działalność i dlaczego tak naprawdę tych kwadracików tam tak dużo trzeba zaznaczać? Bo jak widzę już 4 czy 5 okienek z gwiazdką, to powiem szczerze, w dzisiejszych czasach wiadomo, gdzie dba się o własne bezpieczeństwo, no to tak średnio bym powiedział.
Myślę, że tych okienek pojawia się tyle, no, ponieważ jest to pewnie clue może tych porównywarek, aby pozyskać dane od klienta, jeżeli nawet nie uda się sprzedać polisy komunikacyjnej czy innej, bo pojawiają się też różne inne produkty, to te dane trafią do podmiotów współpracujących z taką porównywarką, czy też z towarzystwami ubezpieczeniowymi i może nas zaskoczyć telefon w innej zupełnie sprawie niż ubezpieczenie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że to <laughs> dlatego w ten sposób jest skonstruowane, aby zrobić kalkulację, należy zaznaczyć zgodę na przetwarzanie danych w celach marketingowych niekoniecznie związanych z ubezpieczeniem.
A, czyli te firmy porównywarki po prostu pobierają jakby dane i przez to, że ta oferta być może jest troszeczkę tańsza niż klasycznie, no to jakby potem te firmy mają prawo do tego, żeby tymi danymi jakoś rozporządzać, tak?
No jeżeli wyrażą klienci na to zgodę, to tak.
No właśnie.
Natomiast tak, faktycznie, jeżeli już trafi się jakaś tam korzystniejsza składka niż u agenta ubezpieczeniowego, to myślę, że to jest tym spowodowane, że dodatkowo jeszcze korzyść w formie sprzedaży danych dalej, czy przekazania podmiotom współpracującym dalej.
Aha. Mhm. No i jeszcze taka jedna kwestia, która wydaje mi się tutaj ważna, no to jest jednak ten kontakt w razie W, jak to się mówi, w razie czego, tak? Czyli coś się dzieje przy takim zakupie ubezpieczenia przez stronę internetową, przez porównywarkę internetową, tak? No to za bardzo do końca nie wiadomo, do kogo się zgłosić. Przynajmniej, nie wiem, kiedy ja miałem ostatnio jakiś przypadek, auto mi się rozkraczyło na środku drogi, no to wiedziałem, że muszę <laughs> zadzwonić do mojej pani, która się tym opiekuje, tak? I od razu ona mi powie, co mam zrobić, czy w ogóle to moje ubezpieczenie obejmuje taką formę pomocy. No a tutaj to tak troszeczkę mam wrażenie, że klient zostaje sam, no bo nie zadzwoni do porównywarki internetowej, prawda?
Nie zadzwoni, może zadzwonić, spróbować jedynie do towarzystwa ubezpieczeniowego pod warunkiem, że ma przy sobie certyfikat i pamięta, gdzie taka polisa jest, bo od kilku lat nie ma obowiązku wożenia przy sobie takiego certyfikatu, więc klienci faktycznie nie wożą ani dowodu, ani certyfikatu przy sobie i w sytuacji takiej czy awarii, czy wypadku bardzo często jeszcze towarzyszy temu stres i nie pamiętają.
Mhm. Mhm.
Klienci, którzy współpracują ze mną, zdarza się bardzo często, że dzwonią, pytają, gdzie mają polisę, numer polisy, gdzie mają zadzwonić. Więc albo jeżeli mam taką możliwość, podaję, ewentualnie odsyłam na stronę internetową, gdzie mogą w takim panelu klienta sobie to podglądnąć. Natomiast Bardzo też chyba warto zauważyć, że, bo tu mówimy po takiej obsłudze posprzedażowej, jak już mamy wypadek, awarię, złapiemy gumę, cokolwiek się wydarzy już później, to oczywiście do pracownika, który nawet gdzieś tam czasami przy tej porównywarce się kontaktuje w celu zawarcia już umowy, to później już do niego nie dodzwonimy.
Mhm.
Tacy też agenci internetowi, przypuszczam, nie są szkoleni, też nie mają takiego doświadczenia w sytuacjach takich właśnie szkodowych. Oczywiście ja też nie jestem likwidatorem szkód, ale jeżeli sama nie znam, nie jestem w stanie pomóc, to mam wsparcie menadżerów, którzy kierują, gdzie podpowiadają, co zrobić w takiej sytuacji. Więc myślę, że to jest istotny taki kontakt posprzedażowy i warto też zwrócić uwagę na to, że podpisując tak przez internet polisę, o ile jest to OC, które ustawa reguluje i w każdym towarzystwie zakres ubezpieczenia jest identyczny, tak przy tych ryzykach dobrowolnych jak autokasko, assistance, bardzo często są jakieś kruczki zapisane drobnym drukiem, albo czasami nawet nie drobnym, ale klient nie wie, na co zwrócić uwagę.
Mhm.
To może być potrącona amortyzacja przy autokasko, może być jakaś franszyza kilometrowa w asystansie, czyli pomoc na przykład w razie awarii spod domu nam nie przysługuje. I najczęściej klienci dowiadują się o tym już w trakcie szkody.
No właśnie, i wtedy jest problem. Jeszcze tak mi przyszło na myśl, tam też sporo rzeczy trzeba uzupełnić, jeżeli ktoś no nie do końca może zna się na motoryzacji albo nie wiem, jest osobą, dajmy na to, dojrzałą, tak, i nie do końca płynnie porusza się w internecie, no to to też może być dla takiego klienta dość kłopotliwe, bo tak jak mówię, sam gdzieś tam tego doświadczyłem i jak miałem wpisać nawet jakąś wersję tego mojego samochodu, która to jest konkretnie, no to też łatwo popełnić błąd, a jak wiemy, no takie błędy potem mogą być kosztowne, bo jeżeli coś się źle wpisze, no to ubezpieczyciel może potem zakwestionować taką umowę, tak?
Może nie tyle zakwestionować, co na przykład zrekalkulować składkę, czyli może nagle nam pojawić się jakaś dopłata.
Mhm. Mhm.
Wersji samochodów jest bardzo dużo.
<laughs> No właśnie.
Są różne katalogi, które główne takie podstawowe to InfoExpert i Eurotax, na podstawie których odbywa się wycena samochodu. I niejednokrotnie sama mam z tym problem, pomimo już doświadczenia.
Doświadczenie.
Natomiast no, mam też dostęp do stron internetowych, gdzie mogę zweryfikować po numerze VIN, spróbować, o ile producent wpisał taką wersję.
Mhm.
Przede wszystkim wersja samochodu jest istotna przy autokasko, bo tutaj faktycznie ma to wpływ później przy likwidacji ewentualnej szkody. Wersja wyposażenia wpływa na wycenę samochodu, a więc na sumę ubezpieczenia. W konsekwencji później właśnie to ma wpływ przy likwidacji szkody, bo jeżeli okaże się, że wybraliśmy bogatszą, to tutaj w najgorszym wypadku będzie korekta wartości samochodu. Natomiast w przypadku, jeżeli uzupełnimy uboższą wersję i na przykład będzie szkoda całkowita czy kradzież, no to nie jesteśmy w stanie jakby oszacować i być może jest wyposażenie dodatkowe, które wpłynęłoby na wartość i podwyższyło tą sumę ubezpieczenia.
Oszacować tego. Mhm. No właśnie, czyli mimo że te czasy idą do przodu i wszystko się gdzieś tam digitalizuje, to jednak koniec końców, tak podsumowując delikatnie tą naszą rozmowę, to jednak warto mieć taką osobę, która pomoże, doradzi coś.
Pewnie, że warto, no nie mogłabym <laughs> powiedzieć nic innego, bo nie miałabym klientów, ale myślę też jeszcze wracając tam do tej kwestii dojrzałych osób, to takie osoby raczej nie korzystają z takich porównywarek, głównie młodzi ludzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast to, co właśnie wspomniałam na początku, że u nas też jest możliwość podpisania wszelkich formalności zdalnie, więc to jest bardzo wygodne, bo wcześniej faktycznie, kiedy zaczynałam pracować w ubezpieczeniach i takich narzędzi nie miałam, to był plus porównywarek, który ze mną wygrywał.
Właśnie miałem o to zapytać. Mhm. Mhm.
Nie zawsze to była cena, natomiast możliwość zawarcia polisy zdalnie jest bardzo w dzisiejszych czasach korzystna, zwłaszcza że mam klientów z różnych stron Polski, którzy gdzieś tam zaczęli w Krakowie ze mną współpracować, ale los ich pokierował w inne strony Polski i ta współpraca się utrzymuje, więc to jest bardzo wygodne.
Mhm. Czyli powiedzmy, mimo tego, że jesteście stacjonarnie, jesteś tutaj stacjonarnie, to też bardzo dużą część tego procesu można załatwić zdalnie. To jest tak podsumowując.
Dokładnie.
Dobrze, dziękuję Ci, Alicja, za wyczerpujące, że tak powiem, opowiedzenie o tych nurtujących kwestiach porównywarek internetowych. Dziękuję również Wam za uwagę. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. I cóż, jeśli macie jakieś kwestie, które chcielibyście, abyśmy poruszyli w następnych odcinkach, dajcie proszę znać. Ja nazywam się Maciek Szcześniewski, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.